Hejeczka! Witam Was w filmie yy, z urodzin Iskierki, więc czuję, że ten film wstawię tak o, no w sumie o jedenastej, dwunastej, raczej o dwunastej. Yy, <clears throat> no i tak, Iskierka dzisiaj kończy roczek. Ja tutaj już mam dla niej tort, już Wam pokazuję. Sorki za lekki bałagan, ale, bałagan, ale wczoraj sprzątałam. I to jest torcik. Na początku zaczniemy od tortu. I kto oglądał urodziny Poli, to wie, że to jest Poli urodzin, bo no, mam tylko dwa torty i jeszcze jeden dla, mały dla Kukiego. No i y, dajmy konikom jedzonka. Teraz zaśpiewam sobie na początku jeszcze sto lat. Mam nadzieję, że zaśpiewacie ze mną. Trzy, cztery. Gotowi? Okej. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Iskierka. Dobra, to teraz damy torcik. Na początku Iskierce. Proszę. Jeszcze trochę damy Polci i Kuksiowi. No dobra, dobra, nie za dużo. No i Kuksiowi. Dobra. Okej, Iskierka sobie go skończy. I w sumie na początku zaczniemy od dania jedzonka konikom, bo muszę je nakarmić. Więc wyciągamy miseczki i owies. I mamy owiesik. I wyciągamy. Trudno się robi coś jedną ręką, bo to ja nagrywam. Tak, o. Jeden i wyciągnij się. O, i dwa. No nie! Ubrudziłam się, no więc dobra. Yy, I teraz na początku damy Iskierce, bo Iskierka dzisiaj ma urodzinki. Więc teraz już tak zrobię sobie kamerę. Bierzemy jeszcze smaczki. No. I nakładamy. Iskierka ma normalnie trzy łyżeczki. Dzisiaj możemy jej dać cztery, bo to jej urodziny. Konikom też damy więcej, bo w końcu dzisiaj imprezka jest to tak. Trzy, dwa, trzy i jeszcze damy jej taką malutką jedną. O taką. Sorki za mój katar, ale no jak słyszycie, właśnie mam katar. Damy dwie marcheweczki, jak zawsze. I wyjmujemy smaczki.
Dobra. Damy dzisiaj specjalnie dla Iskierki dużą. No i może na przykład jeszcze tą i tą kuleczkę, żeby też się za bardzo nie jadła. No i proszę bardzo, Iskierka, już Ci tort zabieram. Proszę. No i teraz damy może Polci. Polci damy. I Polcia ogólnie jest na diecie, więc damy jej tylko trzy łyżki, dlatego że ona ma dwie i pół, ale dzisiaj jest impreza, to no to w sumie damy jej tyle, ile powinna mieć, czyli dwie i pół. Teraz jabłuszko. No i na przykład tego i tego smaczka. Okej, proszę bardzo, Polcia. No i Kukiś. Kukiś ogólnie ma y, normalne, <clears throat> znaczy Iskra ma normalne, Kukiś musi mieć trzy i pół, bo Kukiś y, jest chudziutki bardzo. O nie, już mi przychodzą tu od Androida. Sorki, jakby ten film się tak wcześnie skończył, że oszalejecie. Będzie na pewno z tego part dwa, bo tutaj ja nie mam w ogóle tego y, internetu, czy jak to powiedzieć. No. dwa i trzy i pół. No i no i damy sobie to i to. To i to, proszę.